Kto pierwszy, ten lepszy. W Lubaniu w Dolnośląskiem pod osłoną nocy utworzył się komitet kolejkowy. Mieszkańcy zaopatrzeni w krzesełka, stoliki, termosy, śpiwory, a nawet przyczepy kempingowe czekali.
Kolejka jest. Przecież ślepy nie jestem. Ale głuchy chyba.
Gdy oboje rodzice muszą pracować, opieka nad dziećmi to dla nich sprawa życia i śmierci. Dlatego wzięli urlopy albo zaprzęgli do stania w kolejce dziadków, ale po kolei.
Ja w robocie.
Blisko 20 godzin w kolejce czekali rodzice, którzy chcieli zapisać dzieci do miejskiego żłobka w Lubaniu.
Rzeczywiście słyszałam, że ludzie w kolejce stali. Ja przyznam szczerze, że w nocy mi się śniło, że też stoję w kolejce, e, ale nie, nie zdecydowałam się, bo nie miał kto.
Pierwsza osoba ustawiła się w niedzielę o 14.
Ci rodzice, którzy dzisiaj przyszli, to się dostaną, oczywiście, że tak. Ale stać y, wcześniej to jest moim zdaniem niepotrzebne było.
Rano okazało się, że w żłobku jest 26 miejsc. W kolejce stały 22 osoby.
Tak bywa. W Teleexpressie dziś to wszystko. Kłaniam.